W razie czego jestem w dyżurce. Jutro będzie lepiej. Tak. Dobrze się czujesz? Tak. Wiesz, że twój ojciec nie żyje? Miał wypadek? Nie. Wkręcono go w szemrane interesy i był w takim szoku, że odebrał sobie życie. <śmów> Tato! To! Doktorze. Doktorze! Doktorze! Sprowadźcie Robertę. Jutro. Nie denerwuj się. Podaj środek uspokajający. Zostawcie mnie. Zaraz ją znajdę. Łyknij lekarstwo. Dla własnego dobra. W porządku. Oddychaj głęboko. Spokojnie. Wezwaj jego przyjaciół. Poczujesz się lepiej. Oddychaj. Nie. Znów to widzę. Nie denerwuj się. Słucham? Czemu dzwonisz tak wcześnie? Miguel chce się z tobą spotkać. Coś mu się stało? Wczoraj miał atak i chciał cię widzieć. Mama mówi, że Miguel miał w nocy kryzys i pytał o mnie i Diego. Mam test u Hildy. Zaczekaj. Może też pójdziesz. Muszę się uczyć. Jeśli powiedziałaś mi prawdę, znów chcę być tamtym Miguelem. Ale będziecie mi potrzebni. Tym razem przegięłaś. Przecież mu pomogłam, prawda? Dzięki Robercie, przypomniałem sobie ojca. Widzisz? Już dobrze. Musisz wznowić terapię. Mam dość tego miejsca. To samo łóżko i sprzęt. Diego i Roberta są z Miguelem w szpitalu. Ciekawe, co im powiedział. Czemu z nimi nie poszłaś? Bo chciał widzieć ich, a nie mnie. Nie przejmuj Czemu Czemu mija mnie nie odwiedza? Uczy się do egzaminu. Chyba się na mnie zdenerwowała. Rozmawiałem z nią w szpitalu i nagle wyszła bez powodu. Nie wiem dlaczego. Nie ma humoru, ale nie myśl o tym. Jest trochę ekscentryczna. Moje myśli i wizje są bardzo dziwne. Wczoraj przypomniała mi się Mia. Siedziała na moim łóżku i nagle zauważyłem, że ma inne włosy. To musiało być dawno temu. Widziałem, jak na mnie patrzy. Bardzo mnie to kręciło. Naprawdę? Tak. Mija mi się podoba. Ale co? Nie wiem, czy ona ma chłopaka, a ja dziewczynę. Nie pamiętam, co się z nią stało. Ale serce mówi mi co innego. Mam zamęt w głowie. Zakochałeś się w niej. Jest bardzo ładna. Czuję, że traktujecie mnie jak głupka. Nie. Tak. Powiedzcie, czy z nią chodziłem? Kochałem ją. No więc. Nie kręć. Pomogłaś mi przypomnieć sobie ojca. Skoro jesteście moimi najlepszymi przyjaciółmi, powiedzcie, co się działo wokół, żebym pozbierał myśli. Chcę wszystko odtworzyć, ale musicie mi pomóc. Opowiecie mi o mnie, czy nie? Spytamy lekarza. O nie. Przynajmniej zdradźcie, co łączyło mnie z Miją. Postawmy sprawę jasno. To ja ponoszę ryzyko i narażam zdrowie. Ale wolę to 100 razy bardziej niż stan, w którym jestem. Nie żartuję. Dlatego, gdy przypomniałeś sobie swoją dziewczynę, mi zrobiło się przykro. Pewnie myślała, że powiesz: Pamiętam, że jesteś moją wielką miłością, a ty wyskoczyłeś z Sabriną. Z Sabriną? To klacz wyścigowa. Dokładnie. Raz poszliśmy na wyścigi i była tam chuda, paskudna i potworna szkapa. Dlatego ją tak nazwaliśmy. Nie pamiętam, ale wierzę wam, że tak było. Nic dziwnego, że mija się wściekła. Pewnie. A gdybym znów ją poderwał? Oj, co wtedy? O to chodzi. Pokaż mi, że wciąż jesteś tym samym wspaniałym chłopakiem, którego pokochała. Moja metoda działa. Tak.